A co my tu mamy? Wczoraj w nocy elf podrzucił mi książkowy kalendarz adwentowy. W każdej paczce ukryła się jedna książka. Wiem tylko tyle, że są to pozycje i z wieku XX, i z XXI. Szósteczka jest naprawdę solidna. Ale, ale, szósteczka szósteczką, zaczynamy od jedynki. Czy cokolwiek podejrzewam? Absolutnie nie. Każda paczka ma nieco inny format i sprawdzamy, co kryje się pod numerem 1. O, już widzę, że jakieś piękności. Ależ grzbiet, ależ okładka. Nasi sprzymierzeńcy, czyli wydanie z 1925 Pogadanek o zwierzętach pożytecznych. Niestety nie wiem, kto wykonywał ilustracje, ale są tutaj właśnie takie przyciągające uwagę ilustracje przedstawiające te pożyteczne zwierzęta. Piękne. Ten sam autor, czyli francuski przyrodnik i tom trzeci Biblioteki Iskier, Szkodniki, Książnica Atlas, również 25 rok, również pogadanki o owadach szkodliwych z ilustracjami. Znajdźmy jakąś większą ilustrację. O, chyba tutaj ją mamy. Także dwie książki francuskiego przyrodnika czekały na mnie w okienku numer 1.